Nie fotografie, a grafiki cyfrowe można oglądać w Mediatece osiemsetlecia. Pracę na wystawę wykonali uczniowie Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć w Piotrkowie Trybunalskim.
Grafiki od rastrowej do wektorowej, oryginalne, barwne i tematycznie różnorodne, bo do tej wystawy uczniowie z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć musieli użyć nie tylko programów edycji obrazu, ale przede wszystkim swojej wyobraźni. Pomysłów nie brakowało.
Są moje dwie akurat prace. Ta praca to jedno, to widać jest orzeł, a tam stoi druga moja praca i to jest, to jest zebra. I co mnie inspirowało? No tak po prostu stwierdziłem, że to, że to będzie coś fajnego takiego narysować. To akurat użyłem zdjęcia jako takiego bazy niejako. Kiedyś jak z tatą byłem w zoo, to tato zrobił zdjęcie takiego orła i stwierdziłem, że sobie tego użyję, żeby zrobić taką, taką fajną grafikę. I z zebrą w sumie było, było podobnie.
Wystawa w holu Mediateki osiemsetlecia nie jest pierwszą wystawą uczniów popularnej odzieżówki. Graficy swoje prace pokazywali już w szkole. Takie wystawy, jak mówi nauczyciel przedmiotów zawodowych Michał Kubiak, to połączenie umiejętności zdobywanych na zajęciach grafiki, zmysłu artystycznego, a przede wszystkim pasji.
Tą pasję widać w uczniach, bo oni po prostu chętnie wykonują ćwiczenia, które są w ramach zajęć, tak? Ale też chętnie podejmują takie działanie, uczestnicząc właśnie w wystawach, uczestnicząc w konkursach, gdzie osiągamy sukcesy i w województwie, i na poziomie ogólnopolskim. Także jest tutaj naprawdę czym się pochwalić. Jest to jedyna taka szkoła tutaj w Piotrkowie Trybunalskim, jeśli chodzi o ten profil technik grafiki i poligrafii cyfrowej.
Młodzi graficy potwierdzają, bez zamiłowania do kierunku, w jakim się kształcą, takiego efektu by nie było.
Zaczynałam od malowania zwykłego farbami, e, potem stwierdziłam, że no, jak ja jeszcze zaczynałam chodzić, to nie było liceum plastycznego, więc stwierdziłam, że grafika to jest dość podobny kierunek, więc spróbujemy jeszcze w tym. I spodobało mi się, szkoła mi się bardzo spodobała. E, Nauczyciele fajnie przekazują wiedzę i jakoś tak prosto to poszło, że stwierdziłam, że grafika to jednak jest coś dla mnie.
Wystawa prezentuje dwadzieścia jeden prac autorstwa uczniów drugich, trzecich i czwartych klas grafiki i poligrafii cyfrowej. Będzie można je oglądać do końca lutego.